Zrób ślimaka.
Miasto w kształcie ślimaka.
To już było. <laughs> Kurwa, co ja robię z tym miastem? Wydaję pieniądze. <laughs> Wyobraź sobie, że masz burmistrza twojego miasta, który kurwa wydaje pieniądze na takie rzeczy. Buduje sobie jakieś losowe drogi w losowych miejscach.
<laughs> Kurwa, się cieszę.
Kurwa, w losowych miejscach takie kurwa ślimaki robię, a potem: panie burmistrzu, co pan odpierdala? Nie wiem.
Mm. Już wam, już wam wszystkim to uświadomię, że na YouTube'a trafi druga część yy, napadu śmiechu Tivolta.
Ale kurwa, wyobraź to sobie, kurwa. Napierdala jakieś ślimaki. Ci, ci budowlańcy tak, ale panie burmistrzu, co my kurwa robimy? Zamknij ryj i buduj, kurwa. A potem powstają jakieś ulice z dupy. Nikt nie wie po co, ale ktoś nimi jeździ, jedzie na koniec, nawraca i jedzie z powrotem. Czemu? Bo może. O, mam zajebisty pomysł. Zburzę kurwa uniwersytet na przykład.
Żeby zrobić ulicę.
<laughs> Czekaj, jebnę wszędzie strefy mieszkaniowe. Będziecie mieszkać kurwa przy tych ślimakach, biedaki. Burmistrz wam tak każe, wprowadzać się. <laughs> O, tu gdzie tego, tu gdzie zrobiłem tego, tego rożka lodowego. Wszędzie, wszędzie mieszkaniowe. Zobaczę, co się stanie. Bujo Białystok to jest kurwa dupa świata. Nie porównuj mi tu białego.
<laughs> Dupa świata.
Nie, <laughs> nie porównuj mi tu Białegostoku.
<laughs>
No ale serio, kurwa, przy samej granicy, kurwa, tam z boku.
Dojebał. To jest dupa świata. <laughs>
No co?
No nic.
Taka sytuacja.
Dupa świata.
Będę się kurwa śmiał teraz.
A ty się kurwa śmiałeś z moich pompek.
Nie przypominaj mi nawet.
O. Się popłakałem. <laughs>
Kurwa.
Dojebał.